1 października rok akademicki rozpoczęli studenci Uniwersytetu Przyrodniczo-Humanistycznego w Siedlcach. Na inaugurację zostało zaproszonych wielu gości. Na początek w święto muzyki koncertował Paweł Sulej na akordeonie.
Dotychczas mury naszej uczelni opuściło już ponad 50 tysięcy absolwentów. Co roku do tego grona dołączają kolejni młodzi i ambitni ludzie, którzy z powodzeniem włączają się w życie i pracę elit naszego regionu i kraju. Ofertę edukacyjną uniwersytetu tworzy 21 kierunków studiów pierwszego stopnia, w tym 60 specjalności i 14 kierunków studiów drugiego stopnia, 46 specjalności.
Bożena Żelazowska z Urzędu do Spraw Kombatantów i Osób Represjonowanych wręczyła medale prezydenta RP. Złotym medalem za długoletnią służbę uhonorowani zostali Barbara Andrzejewska, Krystyn Boruc, Krystyna Pieniak-Lędzion, Stanisława Polkowska, Wanda Wadas i Marek Wagner. Srebrne medale za długoletnią służbę otrzymali Elżbieta Bombik, Alina Janocha, Maria Ługowska, Roman Sikorski, Jarosław Wysocki i Sławomir Zalewski. Z kolei brązowe medale przyznano Katarzynie Andraszek, Katarzynie Antosik, Beacie Bik, Beacie Bocian-Waszkiewicz, Mariuszowi Ciszkowi, Małgorzacie Jasińskiej, Katarzynie Maksymiuk, Krzysztofowi Pakule, Agnieszce Roguskiej i Edycie Żydak. Medal Pro Patria odebrał dr Rafał Leszek Dmowski. W czasie inauguracji uhonorowano również najlepszych studentów kierunku logistyka. Są to Martyna Baj, nagroda pierwszego stopnia, Krzysztof Biernacki, nagroda drugiego stopnia i Paulina Włosińska, nagroda trzeciego.